Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Powiem wam, czego się właśnie dowiedziałem, bo zadzwonił do mnie kumpel z, z Holandii. Wiesz, jak łowią w Holandii imperatorami? Łowią szczupaki na, w bardzo płytkich zbiornikach, gdzie są podwodne łąki. Łowią nimi w Twitchu. No mówię, jak to w Twitchu? Mówię tak, podszarpujesz go, on robi tak trrrt i wypływa do góry powolutku. I znowu trrrt i on znowu powolutku do góry. Mówię, że są takie strzały, wszystko co żyje dookoła i ma zęby atakuje po prostu. Ale no wiecie, jak to mówią, o nieobecnych się mówi tylko dobrze, a że nie ma ich, bo są nieobecne niestety, cały czas czekamy, to mówimy tylko dobrze. Dobra, e, następna rzecz, dzisiaj co chciałem wam powiedzieć, mała pomyłka, moi drodzy, bo mówiłem, że jest promocja na, e, na wszystkie, e, moi drodzy, okoniowe przynęty pod tytułem Banjo. To niestety pomyłka, bo promocja była na Banjo jeden y, tylko, więc jest już jest prowadzona na Banjo dwa też po piętnaście procent, a na Banjo trzy jest minus trzydzieści procent. Minus trzydzieści procent, moi drodzy, yy, bo Banjo trójek jest wyprzedaż. O, w ten sposób, w ten sposób, minus trzydzieści procent. A następna rzecz, to już nam opowie yy, Marcin, to są nowe kanibale, które poprzychodziły. Yy, między innymi nowe kolory, których nie mieliśmy.
Nie, takie szczupaki to chyba...
Niestety nie ma cały czas mojego ulubionego koloru, ale trudno to zrobić.
Mówi takimi przynętami do trzydziestu gramów czy coś, no to
Kurczę, gdzie Marcin je tutaj pochował?
starczy mi.
O, już wam pokazuję. Już wam pokazuję nowe kolorki. Więc tak, zobaczcie.
Następna chyba będzie tylko że tu nie jest ja ją
Taka perełka. Uważam, że kozak. Kozak, kozak. I teraz zobaczcie tutaj. Taki kopciuch. Też bardzo fajny. Ja wiem, że tam są nazwy na pudełkach, jak się te kolory dokładnie nazywają, ale to jest dla mnie to jest kopciuch. Bardzo sympatyczny. Dalej.
Tak samo.
Eee, tutaj taki na górze taki atramencik, taka gencjanka. Na dole, na dole żółty kolorek, też bardzo ładnie się prezentuje. Potem taki brudasek, też fajny. O, brudasek na górze. Idziesz, Marcin?
Tak?
Chodź, Marcinku, bo ja po, pokazuję kanibale, które dzisiaj rozkładałeś, a ciebie nie ma.
Ja już sam nie pamiętam tego.
Dalej, proszę bardzo, taki, taki seledynek z Peru, z dyskoteką brzuszkiem. Proszę bardzo. Dalej. Już pokazałem.
Na pewno. A, pokazałeś. Jeszcze dwanaście i pół rozkładałem.
Pokaż.
Na pewno te trzy kolory.
A, bo to zobaczcie, większe są, proszę bardzo, tu jest tak dwanaście i pół centymetra. No tu jest kopciuszek, kopciuch.
Wczoraj jeszcze rozkładałem tu... Y...
I tutaj ten kolorek też jest dwanaście i pół. A ten, ten to chyba już był wcześniej, co? Żeśmy pokazywali, tylko w tym rozmiarze go nie było, tak?
Tak, w tym rozmiarze go nie było.
Okej, okej.
Jeszcze wczoraj rozkładałem dziesiątki właśnie takie białe.
A te, to, te, te dziesiąteczki to, to już też, yy, też pokazałem.
I piętnastki, tylko że one są pakowane po sztuki.
A weź mi powiedz jeszcze taką rzecz, bo to, co ja mówiłem, że to nie jest, że to nie jest motor oil, o, chyba o tym.
Już widziałem, tam się pytał właśnie.
A to są U V gumy?
U V, U V.
I weź zobacz, czy nie, bo jakaś guma była U V.
Tak, jest, tak, Motor Oil U V.
Czyli on y, powinien się y, świecić jakby... No tak to się tak to nie sprawdzimy.
No teraz nie sprawdzisz.
Pachną pięknie, gumy Savagera pachną pięknie, jak zawsze delikatnie anyżem.
Czuć U V?
Nie, nie, nie ufałem anyżem. No jest, jest, jest. Fajnie, cieszymy się, będzie na jesień y, czym, y, czym łowić i tak dalej, i tak dalej.
I są jeszcze rozwieszone piętnastki tu.
Super. Pokaż.
Proszę.
A.
Tylko że pakowane po dwie sztuki.
Okej. No i są piętnastki po dwie sztuki również. No i pięknie, no i pięknie. I co tam jeszcze nowego, ciekawego, Marcin, opowiadaj?
Co ciekawego nowego? W niedzielę jedziemy na rybę.
Tak. W niedzielę jedziemy na ryby i ogólnie powiedz, na co się nastawiasz w niedzielę?
Na sumka.
Na sumka?
W końcu.
Czyli chciałbyś tam jednego yy, w łeb strzelić i zapeklować.
No takiego z metr pięćdziesiąt, tak, zapeklować w ocet.
Nie, tam taki metr pięćdziesiąt to jest za dużo, ale takiego metr dziesięć to byś zjadł?
Mm.
Może inaczej. Czy teść, czy teść by się cieszył z takiego suma?
Jeszcze nigdy suma nie jadłem. No na pewno by się ucieszył. Właśnie zawsze jest zły, że chodzę na rybę, a nic nie przynoszę.
Tak? Wiesz, no można to w pewien sposób uzasadnić, że nie rozumie tego hobby.
Tylko zdjęcia mu pokazuję.
Jak to może być, że młody człowiek marnotrawi czas, nic z tego nie ma, więc w razie czego to ja też mogę się zaoferować, że ja swojego suma też mogę przekazać na te cele, to znaczy jakby Marcin nie złapał, a ja złapię, to ja swojego oddaję.
To wa- walisz go w łeb.
Ja swojego daję suma dla ciebie, dla teścia.
To ja go szybko wypuszczę.
A twoja dziewczyna lubi ryby jeść? Narzeczona?
Nie, chyba nie. Ona nie lubi zabijania zwierząt.
Czyli koncentrujemy się ogólnie na potrzebach teścia w ten weekend.
Tak, ona najlepiej jakby jadła tylko samą zieleninkę.
Zieleninkę to możemy niedźwiedziego, niedźwiedziego czosnku poszukać tam gdzieś przy drodze ewentualnie, albo chrzanu.
Tak. <laughs>
No bo nic innego nie przewidujemy.
Chrzanu.
<laughs> Tak. Więc no dobrze, dobrze, fajnie. Fajnie, fajnie. E, mm. No i to chyba wszystko ogólnie, bo nie, nie ma nic nowego.
A, przyjechały regeneratory, ale niestety jeszcze nie rozłożone.
Ale są na internecie, pewnie można już kupować.
Yy, na pewno.
To przyjechały regeneratory i jeszcze się przejdziemy do Piotra. E, może Piotr jeszcze coś będzie wiedział o jakichś nowościach, o czym ja wam nie powiedziałem na przykład. Panie Piotrze, idę z kamerą do pana.
Mhm.
Czy, yy, czy oprócz kanibali coś nowego jeszcze przyjechało?
Nie, kanibale tylko nowe były.
Tylko kanibale nowe?
Tylko kanibale nowe.
Okej, bo to widzicie, zawsze tutaj u nas stoi w stosach tak zwanych.
Monster Shad, jeden osiemnaście centymetrów.
Monster Shad?
Mhm.
A pokażcie to.
Mm.
Gdzie ten monster?
Eee, czy ja tu dojdę? Spróbuję tego.
A ja wam w międzyczasie powiem tylko trzy, trzy słowa o bluzach. Bluzy powinny być antykomarowe koło czwartku. W rozmiarach M K, L K, X L K, dwa X L K, trzy X L K, cztery X L K. Takie rozmiary będą. I będą trzy kolory. Czarny, biało-niebieski, biało-zielony. I co, nie ma Monster Shadów? Zgubiłeś?
Nie, Marcin chyba już zabrał, bo to był jeden kartonik.
Dobra, to idę do, idę do Marcina się dopytać o Monster Shady.
To był tylko jeden kartonik.
To idę, spokojnie, spokojnie. Monster Shady. To zaraz się wszystkiego dowiem. Marcin, zostałem ode-, odesłany do ciebie znowu.
Tak?
Podobno skrywasz jakieś Monster Shady przed nami.
Monster Shady?
Tak, Piotr powiedział, że jakieś Monster Shady przyjechały, ja nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Nie wiem, ja też nie wiem, o co chodzi.
Słuchajcie, jakby ktoś wiedział, o co chodzi z Monster Shadami, to piszcie, a my się żegnamy, bo weekend.
Nie? Poczekaj, Piotr zaraz wyjaśni. Może jeszcze sobie...
Jeden, jeden kartonik przyszedł.
Jeden kartonik Monster Shadów, ale jeszcze nie rozwieszany.
I co, wypiłeś już je? Dobra, słuchajcie, żegnamy, bo już gadamy bzdury. Yy, widzimy się pewnie dopiero w poniedziałek. Może to już Gugałek nagra film, opowie wam, jak było na Mazurach. O Jezu, miałem nie mówić, na rybach. Yy, czy połowił, yy, czy nie.
jedenaście
A teraz yy, my zaczynamy wędkować. Nara.
Widać.